Witajcie drogie ryby w czytaniach na luty dwa tysiące dwudziesty. Karty są już wstępnie potasowane, jeszcze je dotasuję i w tym czasie chciałam Wam powiedzieć o najnowszym ogłoszeniu, mianowicie luty, miesiąc miłości, miesiąc walentynkowy, w związku z czym dla wszystkich tych, którzy chcieliby zamówić czytanie indywidualne na kwestie związane z uczuciami, relacjami, miłością, związkiem lub na portret partnerski, na analizę partnerską, ogłaszam pięćdziesiąt procent rabatu. Warunkiem jest, że ma to być czytanie na miłość i, i wszelkie jej pochodne. Oczywiście aktualne dalej jest bezpłatne pytanie do kart, także wysyłacie mailem jedno pytanie, swoje imię i datę urodzenia. Odpowiedź będzie w formie filmiku w osobnej playliście pytania do kart, do czego Was gorąco zachęcam. A teraz poproszę o kartę z przesłaniem od Wszechświata na miesiąc luty dwa tysiące dwudziestego dla rybek. Myślałam, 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 czy ze środka, czy z dołu, czy z wierzchu i jest jednak z wierzchu. I jeszcze dotasujemy karty Tarota. I poproszę o karty dla ryb na luty dwa tysiące dwudziesty. U, się rozbijam. I ogólna energia tego miesiąca. Co przychodzi, co odchodzi, co będzie pomocne, co, co będzie dla Was dobre, a co może być problemem, co może być utrudnieniem, jakąś przeszkodą. Miłość, relacje, uczucia, związki dla singli, czyli dla tych, którzy są sami, którzy szukają. I to samo, miłość, relacje, uczucia, związki dla osób, które mają partnera, które są w związkach. Oraz rada, wskazówka od kart, coś, co karty tak jakby same od siebie chcą przekazać.
Wagi miały chyba w tej pozycji gwiazdę. W ogóle gwiazda była więcej razy, ale wagi miały w tej samej. I tak nic nie przebije asa buław, który pojawił się chyba u czterech lub u pięciu znaków, z czego u trzech w tej samej pozycji. W ogólnej energii jest pięć mieczy. I co to oznacza? To jest karta postrzegana jako karta klęski, jako karta przegranej. To nie zawsze musi być taka przegrana z kretesem, ponieważ czasem jest tak, że odnosimy jakiś sukces i coś wygrywamy, tylko że on nie jest taki, na jaki liczyliśmy, on nie jest taki, jakiego się spodziewaliśmy. I mimo że zwyciężamy, to mimo wszystko odczuwamy, że jesteśmy przegrani. Odczuwamy to jako swego rodzaju porażkę. To nie jest najpomyślniejsza karta, także nie będę tutaj Was czarować, więc ogólne energie lutego niekoniecznie są korzystne, ale zaraz zobaczymy, jak to się przekłada na resztę kart. To może być energia zniechęcenia właśnie, takiej utraty aktywności, takiego poczucia rozczarowania. Możecie odczuwać jakąś obojętność i chęć odcięcia się od świata, zamykania się w sobie, czy jakąś pogardę w ogóle do otoczenia, nieufność do otoczenia, ale to jest wynikiem właśnie jakichś wydarzeń. Nie jest to najlepszy pomysł, żeby w takie emocje się pchać, typu właśnie to zamknięcie się, izolację, bo jeżeli jakby to się pojawia z powodu jakiejś sytuacji, która się wydarzyła lub, lub pośrednio przez jakieś osoby, jeżeli wy w ten sposób zareagujecie, to tylko to potwierdzicie w ich oczach i, i jakby ta porażka będzie jeszcze większa. Także tutaj trzeba jakby uważać i, i może po prostu skorzystać z jakiejś pomocy, którą ktoś nam chce zaoferować. I nie zniechęcać się aż tak i nie tracić tej aktywności, nie tracić tej chęci jakby do, do życia. Natomiast w karcie co przychodzi? Mamy rycerza denarów.
Przepraszam, pazia denarów. I to jest karta, która mówi o tym, że przychodzi Wam jakaś chęć do czegoś nowego, jakaś ciekawość świata. To jest też chęć do nauki, do uczenia się nowych rzeczy i wytrwałość i konsekwencja w tym, w tym, co sobie postanowimy. Także coś przychodzi takiego nowego, co będziecie chcieli zrobić. I tak naprawdę, jeśli zrobicie to sumiennie, jeśli się do tego przyłożycie i w tym wytrwacie, to będzie jakby to waszym sukcesem. Macie w tym potencjał do odniesienia sukcesu. Także może wam przyjść jakiś pomysł, nie wiem, na jakieś kursy, na dokształcenie się, czy zdobycie w ogóle jakiejś nowej umiejętności. I jeżeli w tym wytrwacie, to to może zwiększyć właśnie wasz sukces w jakiejś dziedzinie. Natomiast co odchodzi? I tu mamy kartę gwiazdy. I ja to widzę tak, że odchodzą jakieś trudne doświadczenia tak naprawdę, ale po nich przychodzi czas na spokój przede wszystkim, na wyciszenie jakiegoś zwątpienia, na wyciszenie utraty nadziei, czy tam wiary w sens życia i wyciszenie pesymizmu, a na zaufanie. Na zaufanie do tego, że wszystko, co się wydarza, ma jakiś sens. To mi się łączy z tą piątką mieczy. Nawet jeżeli się wydarzy coś niefajnego, nie załamuj się tym, nie popadaj w ten pesymizm i w tą rezygnację, tylko zaufaj. Zaufaj, że wszystko, co nas spotyka, dzieje się po coś, tylko czasami potrzeba nam czasu, żeby dowiedzieć się po co. I przychodzi teraz właśnie taki moment, żebyś dał sobie ten czas. Zajmij umysł czymś pozytywnym i staraj się osiągnąć swój spokój wewnętrzny, bo to, co mówiłam w poprzednim znaku przy tej karcie, nie znajdziesz szczęścia w żaden sposób, jeżeli nie odkryjesz najpierw tego szczęścia w sobie, jeżeli sam dla siebie jakby nie będziesz umiał go w sobie znaleźć. To, a gdy zaczniesz tym szczęściem emanować, to to szczęście samo zacznie do ciebie jakby, jakby przychodzić.
Co będzie pomocne, co będzie przydatne, co może pomóc w tym wszystkim? Na pewno mi będzie pomocne, jeśli sobie <laughs> pomogę z drugą ręką, bo nie mogłam karty podnieść. Król denarów. Spokój wewnętrzny, stabilność. To jest pewność siebie, to jest poczucie własnej wartości. I to jest dokładnie to, co powiedziałam przed chwilą, że w takich momentach, jak jest ta piątka mieczy, niepotrzebny ci jest pesymizm, niepotrzebne ci jest rozczarowanie, potrzebne ci jest dokładnie to. Więc jeżeli będziesz czuł, że odchodzi ci ten spokój, odchodzi ci ta wiara i nadzieja, staraj się to wykrzesać. Staraj się wykrzesać swoją stabilność wewnętrzną, swój, swoją harmonię i pewność siebie, a przede wszystkim pamiętaj o swojej wartości. Co będzie przeszkodą, co będzie utrudnieniem? Mam za krótkie łapki. Zdecydowanie mam za krótkie łapki albo za szeroki stół. E, utrudnieniem będzie patrzenie mm, takie iluzoryczne, bo nie zawsze widzimy wszystko w takim, mm, tak jak to jest. Czasami y, nie widzimy czegoś w pełnym świetle i od razu dokonujemy interpretacji, ale dokonujemy jej poprzez właśnie iluzję tego cienia, tej ciemności, która na to coś opada. Że poprzez to, że nie widzimy czegoś w pełnym, jasnym świetle, nadajemy, tem, nadajemy temu zupełnie inne znaczenie i to będzie na pewno przeszkodą. Nadinterpretacja, nadawanie nie takiego znaczenia, jakie byśmy zobaczyli w pełnym świetle. Tego się trzeba wystrzegać. Doszukiwania się jakichś, nie wiem, tajemnic, jakichś dziwnych, szemranych sytuacji. To Wam jest kompletnie teraz niepotrzebne. Jeżeli czujecie jakąś porażkę i chcecie drążyć w tym, doszukiwać się tu jakichś machlojek, czegoś niejasnego, kompletnie Wam to nie jest teraz potrzebne. Bo to tak naprawdę też Was pogrąży w tym stanie tej piątki mieczy, w tym, w tym nastroju. Wam jest potrzebny spokój i stabilność wewnętrzna, pewność siebie i poczucie własnej wartości. Także nie wchodźcie w klimat karty księżyca. Natomiast co mamy dla singli w miłości? I tu mamy śmierć. I to jest karta, która wielu przeraża, a ja tak samo jak wierzę, bardzo ją lubię. I to jest karta, która mówi o tym, aby nie ignorować niczego, co się dzieje w twoim życiu, bo w tej karcie nie o to chodzi, żeby was przestraszyć, bo strach nam w niczym nie pomaga, ale w tej karcie chodzi o to, żebyście zrozumieli, że Przepraszam bardzo, nie dałam rady, musiałam kichnąć. W tej karcie chodzi o to, żebyście zrozumieli przede wszystkim to, że e, zmiany czasami są po prostu nieuniknione. I my bardzo często się boimy, bo już czujemy, że jakieś zmiany nadchodzą i my się tego tak boimy, bo przecież y, poczucie bezpieczeństwa daje nam to, co jest stabilne, to, co jest pewne, to, co jest znane. Ale zapominamy o tym, że często zmiany otwierają nam drogi na coś lepszego. I bardzo często te zmiany po prostu muszą nastąpić. I to jest karta właśnie takich zmian, które muszą nastąpić. I dla osób samotnych to, to może być tak, że staracie się kogoś poznać, szukacie kogoś i ciągle to nie jest to, i ciągle to nie jest to. I, i może już czujecie, że o Boże, nie znajdę tego kogoś, już mam dosyć, już mi się nie chce szukać, bo ciągle na przykład rozczarowanie. Ale te zmiany są potrzebne i nie bój się ich. Czasem potrzeba tak wielu nowych impulsów, aby znaleźć to, co jest wartościowe. Więc poddajcie się temu, co się dzieje, nie opierajcie się tej sytuacji, nie opierajcie się też tym na przykład porażkom, jeśli się wydarzają. Zastanówcie się, jaki macie w tym swój udział, czego was uczą te wszystkie doświadczenia, jakie ci dodaje lekcje. I otwórz się na przyszłość, otwórz się na zmiany, bo zmiany y, będą się działy, a na finał one zawsze prowadzą nas do czegoś lepszego. Najważniejsze jest, żebyście się tego nie bali. Natomiast osoby w związkach, osoby, które mają partnerów, mają w miłości kartę siły, inaczej kartę mocy, więc będzie bardzo stabilnie, będzie pięknie połączona energia męska z energią żeńską, będzie bardzo to zharmonizowane. To jest czas też dużych namiętności i takiego optymizmu. Także będzie się działo, będziecie mieć wewnętrzną taką siłę, będziecie mieć namiętność, będziecie czerpać nawzajem z siebie radość. Odrzucicie w ogóle jakieś poczucie wstydu i jakieś niedopowiedzeń. Po prostu będziecie się sobą cieszyć na wszystkich płaszczyznach. Bardzo piękny czas. W karcie rady. W karcie rady mamy świętuj, ciesz się. Ciesz się każdym dniem. To jest trójka kielichów, to jest karta właśnie świętowania. Ciesz się każdym dniem, bo radość można znaleźć tak naprawdę we wszystkim. Bardzo często zapominamy o tym, że lubimy się skupiać na, albo na poszukiwaniu i dążeniu do czegoś, a w ogóle nie zauważamy tego, co się w naszym życiu wydarza jakby na bieżąco. A w każdym dniu tak naprawdę można znaleźć jakiś powód do radości, powód do świętowania. Więc ciesz się i odczuwaj Spełnienie z tego, co, co doświadczasz, co ci się przydarza, w czym bierzesz udział. I przesłanie od Wszechświata? Wybieram miłość. Nieważne do czego, nieważne jaką.